Się dupinę ewolucyjnie, czy jak jest duża, to też jest czasem atrybut, że może mieć duże ciąże, że jest równowaga utrzymana, bo pośladki mięśniowe z AWF-u wiem, pełnią rolę utrzymywania równowagi ciała. Nie zależy na tym, że kobieta była wielkie pośladki, ale tak ja się rozumiem. To na przykład, gdy się widzi dziewczynę, że ma bardzo duże pośladki, to nie takie, że ojeju, albo że zwał, tylko takie, no fajne, ewolucyjnie to nawet potencjał, bo może mieć na przykład ciążę 10 dzieci naraz w brzuszku. Nie? Że gotowa, że pośladki utrzymają taka ciąża. No i wow, nie? Wow, piersi duże, kiedyś trochę mnie przerażały, nie tyle przerażały, tylko no bo to jest kręgosłup, nie? Tak myśląc jakoś tak sportowo, że biegła dziewczyna, by kurczę piersi na boki, jakieś takie w podstawówce nie za dużo tematów na ten czas, bo to były takie zacne czasy, gdzie się takich tematów za dużo nie poruszało, później ósma klasa to bardziej takie sportowe filmy z USA, takie, gdzie podziwiało się, że wow, tutaj na obozie, ten ich styl bycia taki bardziej na luzie, a nie, że tutaj po obozie trauma i coś tam, to było także fajny ratunek od USA strony, także no w sensie fajnie, nie tak jak Żydzi tam, nie umniejszając Żydom, tylko z czasów, co to poszli do Babilon właśnie za to, że mieli fajna wiedza, wszystko, a skąpili, to jakby USA jakby skąpiło, to by i nie wyczuwali, że ej, oni mieć tam wielka wiedza, oni mieć tam wielkie coś, ruszamy do nich. A jak? No ładnie wystarczyłoby podejść i zacnie, że chcielibyśmy też się dowiedzieć, zasłużyć na to, żeby móc zasłużyć, no, ale niektórzy w historii robili od razu tu, łubu dubu nasze. Silni się znaleźli, zgadali się z całym światem, czy z wieloma tam armiami, osobami, nie wiadomo z kim, żeby wziąć dla siebie, dogadali się, nie wiadomo czym, co, jak. Złe. Najlepiej to po prostu podejść i zacnie, że też chcemy. I wtedy Duch Boży rozstrzyga, że tak, że zacnie, że szanując, mamy uszanowane i zapamiętane w genetyczności swojej i w psychice, pozyskane punktowo, dodatkowo, tak fajnie na genetyce, że zacnie, dla krążenia lepiej, że nie kradnąc, tylko szanując, pozyskując, nie tylko takie ta, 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 tylko pełnia ku pełni, realizacja pełnia ku pełni, co odzwierciedla się w seksach, w realizacji rytuału orgazmienia. Pełnia ku pełni pełniejszej pełni. Tylko tyle mogę przekazać.